dziewięć i dwie dziesiąte procent. piętnastego lutego inflacja właśnie dokładnie tyle wyniosła. Jaki to ma wpływ na Twoją ratę kredytu, jeżeli już posiadasz kredyt albo zamierzasz go zaciągnąć? Powiem Wam kilka interesujących faktów, bo sporo osób, zwłaszcza tych, co chcą zaciągnąć kredyt hipoteczny, wahają się dzisiaj zaciągać kredyt czy też nie. Jak długo potrwa ta sytuacja? Postaram się na te kilka pytań odpowiedzieć, gdyż mamy cały czas update informacji z rynku i kilka rzeczy chcę Wam przybliżyć. Mianowicie, jeżeli popatrzymy sobie na przykład na wrzesień czy sierpień dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, to możemy zauważyć, że nasza zdolność kredytowa od tego momentu spadła o około trzydzieści procent, a w niektórych bankach nawet ponad trzydzieści procent. Dlaczego? Dlatego, że czym wyższy poziom stóp procentowych jest, tym większy wskaźnik WIBOR jest, a wskaźnik WIBOR jest jedną ze składowych, które mają wpływ na całkowite oprocentowanie naszego kredytu. Otóż oprocentowanie naszego kredytu to dwie składowe, czyli WIBOR, niezależny od nas, tak naprawdę rynek go wyznacza, albo przynajmniej częściowo rynek, gdyż jest on w dużej mierze uzależniony od stóp procentowych oraz od ofert, jakie aktualnie banki składają, żeby pożyczać między sobą pieniądze. I WIBOR ten w ostatnim czasie rośnie. Aktualnie taki trzymiesięczny WIBOR wynosi ponad trzy i trzy dziesiąte procent. To oznacza, że jeżeli podpisujemy umowę kredytu, powiedzmy z marżą w wysokości dwóch procent, to dzisiaj oprocentowanie kredytu, naszego kredytu, będzie wynosiło pięć i trzy dziesiąte procent. Sporo, prawda? Bo jeszcze być może śledziłeś jakiś czas temu, być może to nie jest pierwszy moment, kiedy analizujesz aktualną sytuację, bo być może już od pół roku czy od roku zastanawiasz się nad zaciągnięciem kredytu i pamiętałeś jeszcze czasy, kiedy można było pożyczyć na dwa i pół procent. Takie sytuacje się zdarzały. Dzisiaj ciężko jest pożyczyć z oprocentowaniem przy kredycie hipotecznym poniżej pięciu procent. Jeżeli jest to oprocentowanie zmienne. Czyli jeżeli popatrzymy sobie, co wydarzyło się jeszcze pięć miesięcy temu, to mogliśmy pożyczyć wtedy więcej, a teraz możemy pożyczyć o trzydzieści procent mniej. Dlaczego? Bo nasza rata kredytu rośnie, a tak wyliczana jest zdolność kredytowa, że ten dochód dysponowalny, który nam zostaje, zostaje na określoną wysokość raty. I teraz przy określonej racie możemy pożyczyć mniej niż jeszcze pięć miesięcy temu. A powiedzmy sobie, tak naprawdę do jakiego poziomu stopy procentowe mogą iść? No, górnego limitu nie ma, ale jeżeli posłuchamy informacji, które płyną z rynku, chociażby prognozy Goldmana to jest około cztery procent, P K O cztery procent, no, czy też Banku Santander też cztery procent, ale to były robione tydzień temu, dwa tygodnie temu te prognozy. Dzisiaj wiadomo, że nadal mamy do czynienia ze wzrostem stóp procentowych. Ostatni odczyt inflacyjny był osiem i sześć dziesiątych procent i mimo wprowadzenia tego pakietu infla-, antyinflacyjnego nasza inflacja jeszcze nie zaczęła spadać, gdyż tak naprawdę wyliczamy średnią do tyłu w dwanaście miesięcy, a tak naprawdę rośnie, gdyż coraz więcej miesięcy załapuje się z tą wysoką inflacją. Wtedy, kiedy będziemy widzieć, że ona się stabilizuje, to będziemy się zastanawiać nad tym, albo będziemy bardziej w to wierzyć, że stopy procentowe mogą już nie pójść do góry. Ale to wprowadzenie tego pakietu antyinflacyjnego na dzień dzisiejszy jeszcze niewiele pomogło, bo ostatnio, czyli przypomnę, w styczniu mieliśmy odczyt inflacji przez G U S na poziomie osiem i sześć dziesiątych procent, dzisiaj to jest dziewięć i dwie dziesiąte. Ale jeszcze ważna informacja, inflacja producencka wynosi blisko czternaście procent, więc to, co ja często na ten temat mówię, że w przyszłości z pewnością zamieni się to na wyższą inflację, tą C P I, czyli tą konsumencką, tego średniego koszyka, co Kowalski zakupuje co miesiąc. Więc jeżeli mamy do czynienia z taką sytuacją, należy spodziewać się, że inflacja wyniesie ponad dziesięć procent. Więc tyle by było na temat prognoz, ale także pojawiają się takie informacje, że no, poziom stóp procentowych, logiczne by było, powinny być wyższy od poziomu inflacji. Więc tak naprawdę jaki będziemy mieli poziom stóp procentowych, to pokaże najbliższa przyszłość. Wiele osób także zastanawia się, czy istnieje możliwość, żeby zamrozić stopy procentowe dla osób, które spłacają kredyt hipoteczny albo zamierzają go zaciągnąć. Otóż jest to bardzo wysoce prawdopodobne, gdyż na przykład Węgrzy swój BUBOR, czyli odpowiednik naszego WIBOR-u, zamrozili na około dwóch procentach. Na pół roku to działo się już około dwóch miesięcy temu. Ty sam osobiście powinieneś w oparciu o te informacje zdecydować, na jaką kwotę kredytu możesz sobie pozwolić. Możemy zauważyć jedną jedną zależność. Ludzie zaczynają bać się brać kredyty, kiedy stopy procentowe idą do góry, ale jeszcze kilka miesięcy temu, kiedy mówiło się sporo, bo między innymi K N F czy U O K I K ostrzegał o tym, że stopy procentowe będą rosły, bo wszystko na to wskazuje, jest duży przyrost pustego pieniądza, infla-, poziom inflacji rośnie, no to nikt niestety wtedy nie reagował. Mało kto wybrał kredyt o okresowym stałym oprocentowaniu, bo przypomnę, zgodnie z rekomendacjami K N F-u, które weszły w połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, można korzystać, znaczy banki właściwie miały obowiązek wprowadzenia kredytów o stałym oprocentowaniu okresowym na minimum pięć lat. Więc taką gwarancję bank Ci daje, że przez taki okres stopy nie pójdą do góry, więc być może warto z doradcą tą kwestię sobie przedyskutować, bo często bywa tak, że może okazać się, że możesz zaoszczędzić sporo pieniędzy, jeżeli wybierzesz rzeczywiście tani kredyt o stałym oprocentowaniu, gdyż to stałe oprocentowanie masz zagwarantowane przez kilka lat, a być może jeżeli stopy jednak spadną do poziomu dużo niższego za te dwa trzy lata, to możesz zawsze zrefinansować ten kredyt, więc też ważne, abyś zwracał uwagę, żeby wybrać taki kredyt, który daje możliwość wcześniejszej spłaty bez dodatkowych kosztów, albo te koszty wcześniejszej spłaty są minimalne. Więc każdorazowo powinieneś przedyskutować to z ekspertem. Ja zapraszam Cię także na spotkanie, które odbędzie się już niedługo, bo szesnastego marca o godzinie osiemnastej. Będzie mianowicie to spotkanie z Piotrem Kuczyńskim, którego być może znasz z telewizji, a dzisiaj wiemy już, że Piotr wystąpi podczas naszego spotkania. Piotr Kuczyński, przypomnę, jest analitykiem z firmy Xelion, także widzimy się, jeżeli masz ochotę, poniżej znajdziesz link do zapisu. Widzimy się szesnastego marca o godzinie osiemnastej. Do zobaczenia, a jeżeli masz potrzebę, chciałbyś porozmawiać z fachowcem na temat tego, jaka decyzja jest dla Ciebie bezpieczna, jaki poziom zadłużenia jest dla Ciebie bezpieczny, żeby nie popełnić błędu takiego jak popełniło bodajże czterysta tysięcy osób w ostatnim czasie, zaciągając kredyty, koniecznie skorzystaj z kontaktu poniżej. Pomożemy Ci.